Ziomeczki, wydaje mi się, że wpadliśmy w naprawdę spore tarapaty. Kilka dni temu podglądaliśmy Bobo, jak ziomek zaczął budować obsydianowy mur. No i można powiedzieć, że ha, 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 on po prostu tutaj chce się uzbroić, no bo wiadomo, my zaraz przyjdziemy, rozwalimy mu Bobowice. Ale słuchajcie, dowiedziałem się, że on chyba tego obsydianu samemu nie wykopuje. Tylko na ostatnim odcinku przyznał się, no oczywiście kiedy go podsłuchiwaliśmy, że on bierze to z Milionowic. Nie wiemy tylko, czy kupuje w Milionowicach, czy kradnie z Milionowic, ale teraz dosłownie w tej chwili słyszałem, słuchajcie, jak on leci po kolejny odbiór jakiejś partii. Dlatego oczywiście wziąłem sobie potki na niewidzialność. Mamy tutaj dwadzieścia cztery minuty niewidzialności. Mam także mleko na wypadek, gdybym musiał mu się, słuchajcie, pokazać. I teraz tak, wy subskrybujcie kanał, obejrzyjcie ten film do samego końca, jeżeli chcecie zobaczyć, skąd Bobo faktycznie bierze obsydian i po co mu jest ten obsydian. A ja lecę za nim, bo widziałem, że słuchajcie, on tutaj normalnie jakieś, słuchajcie, dziwne cyrki odwalał z tymi skrzyneczkami. O, czekaj, czekaj, mogę to otworzyć? O kurde, dobra, zamykam to, zamykam, za, za, zamykam, za, zamykam.
Dobra, trzeba tutaj pójść ewidentnie.
Chciałem wam tutaj pokazać, bo on cały czas przenosi towary z jednego miejsca na drugie. Dodatkowo gadał o jakimś...
To teraz zabierzemy.
Aha, zabrał T N T, ale gadał też o jakimś nederycie, że nederyt jest mu potrzebny do Milionowic, słuchajcie. Po pierwsze, skąd Bobo miałby nederyt?
Okej.
A po drugie, po co mu by to było do Milionowic, tego nie wiem, ale widzicie, zabiera obsydian. Zabiera cały obsydian i pytanie...
Dobra, i teraz tak.
Aha, no co? Co, co teraz tak? Co teraz tak? Ja chciałem tutaj...
Musimy sobie...
O...
Oj, nie, żeby nie wybuchło przypadkiem i tutaj odkładamy w tym miejscu, żeby wszystko wiedzieć, gdzie to jest.
On to... Aha, dobra, odkłada jakby z jednego miejsca na drugie. Ja chciałem się po prostu dowiedzieć, po co mu jest do końca ten obsydian.
Żeby wiedzieć, ile mamy tego obsydianu, w jakim miejscu, żeby wiedzieć, ile obsydianu wziąć z milionowic.
Dobra, ale...
Dobra, a to T N T położmy.
Okej, widzicie, on gada cały czas o obsydianie z Milionowic. Problem tylko jest w tym, że słuchaj, tutaj przekłada T N T? Ej, w ogóle skąd on miałby tyle T N T? No nie, to jest mega podejrzane, jakby nie do końca wiem, skąd on miałby to. Ale po co mu też jest tyle obsa? On na ten mur, który tam stoi na górze Bobowic, nie zużył nawet połowę tego.
O, to musimy to schować.
To jest najbardziej podejrzane. Tutaj co on chowa? Co? Aha. Naprawdę on do skrzynki z T N T chowa... Jezu, bloki trawy...
O, tak zrobimy, żeby było ładnie.
Nie, no ale, ale, ale...
O, poukładane.
No... No strasznie ładne, no strasznie poukładane. Nie, ja nawet nie chcę, słuchajcie, tego komentować w tym momencie. Okej, ale w każdym razie wchodzimy tutaj do niego do zbrojowni.
Dobra, bierzemy sobie, oj, musimy sobie wziąć, dobra, bo to ważna misja.
On zabiera zbroję? Ej, nigdy chyba nie widziałem Bobo teraz po jego powrocie w nederytowej zbroi.
Okej, dobra, weźmiemy sobie tutaj też troszeczkę.
To jest naprawdę chyba poważna dość sytuacja, no bo słuchajcie, Bobo w nederytowej zbroi, no nie podoba mi się trochę, słuchajcie, przypominają mi się czasy konfliktu między Bobowicami a Milionowicami.
O!
On tu ma coś ukryte?
Co tu robi taka dziura?
E, e, ja, ja tu nic nie zrobiłem takiego.
Co tu robi ta dziura? To mi się nie podoba. Dobra, szybko to trzeba pozmieniać.
Okej, tutaj myślałem, że Bobo ma coś ukrytego, ale on sam jest zdziwiony.
Dobra. O.
Dobra, nie, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, po prostu lećmy za nim. Mamy jeszcze tutaj niewidzialność na sześć minut, więc spokojna głowa, ale on znowu leci do tego miejsca, gdzie on tutaj gąbki trzymał, prawda?
Tu weźmiemy to. Dobra, wzięliśmy.
Czekaj, czy tu jest jakieś przejście? No nie, no tutaj, tutaj było wejście do...
Ale chwila, tu była skrzynia. Tu w tym miejscu była skrzynia i my gadaliśmy o tym, że on mógłby zrobić przejście do tej tajnej bazy. I serio on tutaj zrobił teraz przejście? To jest mocne. To akurat jest strasznie mocne. Ty, ale słuchaj, ten gość mi ucieka. No patrz to, patrz to, gość mi specjalnie tutaj ucieka. O, ty, jak ja mam do... Jak ja mam do niego? Ej, słuchajcie, ja nie... E, dobra, nie wiem, słuchajcie, za bardzo. Okej, chyba tędy muszę. Nie, bo to jest ten głupi labirynt. Nie, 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 nie. Ja muszę, słuchajcie, go gonić. Muszę go ewidentnie gonić. On leci, słuchajcie, ucieka przede mną, a tutaj jest normalnie przecież to prawidłowe wejście do jego pseudo tajnej bazy, czy jakkolwiek to nazwać. Dobra, ty, bo on ucieka normalnie z Bobowic, leci na Milionowice. Ja muszę się dowiedzieć, jeżeli on próbował mnie zgubić, bo wie, że go podglądam, to już mamy, słuchajcie, tarapaty na samym starcie, ale widzę jego nick. On jest dalej, słuchajcie, tam w podziemiach, w całej tej jego bazie. Dobra, słuchajcie, wróciłem drugą stroną. Nie uda się temu lamusowi mnie pozbyć. Ewidentnie nie ma takiej możliwości. Dobra, przechodzimy sobie tutaj dalej, do tego pomieszczenia. To nie jest tutaj? On ma jeszcze inne pomieszczenie?
Dobra.
To jest jeszcze... Patrz to! Patrz to! On ma tu jeszcze inne pomieszczenie. O kurde! Ej, ja o tym nie wiedziałem.
Dobra, trzeba tutaj pójść i wezmę te itemki i tam złożę.
A tu coś... Tu jest jakaś skrzynia. Czekaj, czekaj, czekaj. Lecę za nim, ale widziałem tam skrzynkę.
Okej, dobra, wzięte.
Widziałem tam, słuchajcie, skrzynkę. Musimy koniecznie ją obczaić, ale póki co muszę też chodzić za nim, żeby dowiedzieć się czegoś więcej.
I teraz szybko trzeba, okej, składamy rzeczy, dobra.
Dobra, co on tutaj ma? Tu jest sam, sam węgiel i piecyki. Dobra, nic nadzwyczajnego, sam węgiel.
Okej, to też weźmiemy, oj, to musimy teraz wziąć.
Ej, on ma naprawdę skrzynkę z nederytu, ale skąd on miałby nederyt? siedemnaście sztabek? szesnaście skrapów, to już te pradawne zgliszcza były.
Dobra, i musimy teraz to ogarnąć, dobra.
Ej, nie podoba mi się to. Patrzcie, tutaj dwa pradawne zgliszcza, tutaj kolejne dwa pradawne zgliszcza, tutaj trzy były, tutaj też były trzy, słuchajcie, skąd on to miałby mieć? Eee, to jest trochę podejrzane. To jest naprawdę, słuchajcie, podejrzane, bo ja nigdy nie widziałem, żeby Bobo kopał nederyt, słuchajcie. Chyba nigdy. A przynajmniej nie po jego powrocie na Bobowice. Więc czy on, słuchajcie, ukradł nam nederyt? No nie wiem. Naprawdę, słuchajcie, nie wiem.
Dobra, jesteśmy w tym momencie gotowi, żeby zrobić tą tajną misję, więc tak, bierzemy wszystko.
Ale to nie wyglądało na kradzież. Tajna misja? Dobra, ale co on bierze? Aha, on bierze nederyt?
Cyk.
Do Milionowic? I co z tym? Co ma nederyt do obsydianu i jeszcze do tego wszystkiego Milionowice? Może mi ktoś powiedzieć, bo...
Dobra, to też weźmiemy i możemy iść.
Ej, nie, naprawdę nie wiem.
Okej, chyba zamknę teraz.
Teraz jestem totalnie, totalnie zmieszany.
Bo, oj, się logi.
Ej, naprawiam. Tak było.
Jakieś logi muszę zrestartować.
Wyszedł z serwera! O kurde, dobra, słuchajcie, na wszelki wypadek wolę już niczego teraz nie dotykać.
O, teraz zamykamy, idziemy.
Dobra, dwie i pół minuty niewidzialności, więc spokojnie mogę...
Albo nie, mam lepszy pomysł.
Jaki ty masz?
Tędy sobie pójdziemy.
Y dobra, ja szybko wracam. Ciak, zamykam, okej, dobra, przyszedłem. A, on tędy chce, dobra. Okej, w takim razie, słuchajcie, wychodzimy, lecimy za nim. Nie możemy go zgubić. Jeżeli, słuchajcie, on leci na Milionowice z nederytem, po jakiś jeszcze w ogóle obsydian, to słuchajcie, ja nie odpuszczę go nawet, słuchajcie, na krok. W ogóle nie ma takiej opcji. Lecę teraz za Bobżdylo Srolinio i muszę, muszę się dowiedzieć. No chyba że wy coś wiecie więcej ode mnie, to napiszcie to w komentarzu. Serio, napiszcie, to może być naprawdę bardzo potrzebne, bo co jeżeli Bobo chce się serio uzbroić na Nie wiem, jakiś konflikt z milionowicami, no nie, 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 ja nawet nie chcę, słuchajcie, o tym wspominać, nawet nie chcę o tym wspominać, co było rok temu.
Dobra, musimy w tą ewidentnie stronę iść i tutaj zaraz będą milionowice.
No, no zaraz będą.
Tylko pytanie, czy ktoś na serwerze jest? O nie, jest Abela, musimy uważać w takim razie, bo on gdzieś tu pewnie będzie, albo coś takiego.
Jestem i cię podglądam, więc raczej nie rób głupich rzeczy. Ale po co mu teraz wózek?
Dobra, tutaj go nigdzie nie widzę.
Ja, ja nie wiem, co on jakby szuka, to jest najgorsze, słuchajcie.
<clears throat> Tu trzeba koło niego być bardzo ostrożnie, bo to może być Abela w każdej chwili.
Mogę być, ale mogę też być za twoimi plecami na przykład i widzieć, gamonie, wszystko, co robisz, jakby dosłownie.
Nie, za chłop, wszystko ma rozwalone, wszystko się chłop rozwalił i nawet nie naprawił.
No nie naprawiłem, bo ty mówiłeś, że naprawisz.
Masakra.
No jeszcze nie naprawiłem. Ja cię kręcę, gość mi przyszedł, kazał stawiać pułapki, nie, no nie, no.
Dobra, tutaj jest Abela, tutaj chyba nie ma ewidentnie go, więc szybko przylatujemy teraz.
Dobra, dobra, słuchajcie, ja za nim lecę, ewidentnie za nim lecę. Minuta niewidzialności, więc spoko.
Dobra, weźmiemy sobie stąd, co tutaj schowałem, dobra.
On coś tutaj schował? Co on tutaj chował? Tu jest pusta skrzynka. Ej, co on wziął? Ej, ja nie wiem, słuchajcie, co on wziął, ale lecę szybko za nim.
Dobra, do drugiej skrzynki musimy jeszcze szybko pobiec.
Okej, dobra, słuchajcie, naprawdę nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Okej, i stąd też.
Ale co?
Dobra.
Ale co on wziął? Ej, to są rzeczy typu, wiecie, jakaś wełna, liście.
Okej.
Ja nie wiem, co on by był w stanie tutaj pochować, słuchajcie.
Dobra.
Ale ja wam szybko przypomnę. w w w kropka abra kropka e t, wpadaj szybko na sklep, zamawiaj kozackie bluzy, koszuleczki, kubeczki i w ogóle pracujemy nad nową kolekcją Abra i Bobo Team, więc bądźcie czujni, bo naprawdę będzie warto. w w w kropka abra kropka e t, wpadaj, zamawiaj. Ja sam noszę i, i jest naprawdę bardzo git. Dobra, słuchajcie, Bobżdyl jest tutaj i coś mi tutaj przegląda. Tutaj była skrzynka.
Dobra, to też weźmiemy, okej.
O kurde, mam czternaście sekund niewidzialności, więc muszę uważać. Tutaj, słuchajcie, swego czasu był faktycznie nederyt przeznaczony na zapłatę dla Elviso i Agentixa czy Maciocha za budowanie mojego lodowca. Ale w tym momencie, słuchajcie, nie wiem, co tam nawet się znajdowało. Skończyła mi się potka, więc ja oczywiście biorę kolejną i w tym momencie wypijam. Widziałem, że Bobo szedł na górę Maciocha. Nie wiem tylko, słuchajcie, po co. Czego on by w ogóle chciał od góry Maciocha? To jest najdziwniejsze.
O, dobra, weźmiemy sobie to i to też.
Ale, ale co on bierze, słuchajcie, co...
Okej.
Co, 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 gdzie, gdzie on teraz jest? Co on teraz bierze? A tam jest, dobra, słuchajcie. Wziął coś z góry Maciocha, ewidentnie, słuchajcie, z tych skrzyneczek, ale co w tych skrzyneczkach może być takiego, co on by brał? Tam na pewno obsydianu by nie było. Na bank, słuchajcie, ja też bym obsydianu nie trzymał.
No nie, tutaj jest to! O ja sunę.
Aha. Ty, on idzie do wioski Julii. Jakby spoko, ale czego on szuka w wiosce Julii? Nie no, akurat już obsydianu to na bank nie znajdzie w wiosce Julii.
No nie, ja cię sunę.
Jakby dosłownie. E, I teraz naprawdę nie może nawet chodzić po tych różowych. Ja się kręcę, pamiętacie? Pamiętacie, jak dwa tygodnie temu Bobo szedł sobie do K F C i, i, i musiał stawiać dirta, żeby nie chodzić po, po różowych.
Dobra, trzeba tutaj przejść, okej, cyk.
Jezu, nie, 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 autentycznie nie, no gość jest załapany.
Ło, o, ej, ej,
Stanął, nie! A, parzy, podłoga to lawa! Podłoga to lawa! <laughs>
Dobra, tędy szybko.
Co za gamon!
Cyk.
Nie wierzę. Ej, ale wracając do powagi sytuacji, czego on tutaj... Nie, serio, wie ktoś, czego on tutaj szuka? Bo teraz to już naprawdę zgubiłem. Jak jeszcze bym mógł podejrzewać, że on chce ukraść na przykład obsydian od Elviso czy Agentixa, to tutaj naprawdę już nie wiem.
O, jesteśmy już blisko.
Nie, dosłownie naprawdę! Chociaż jedną rzecz mi wskażcie, której Bobo mógłby chcieć tej wioski Juli.
Dobra, i teraz tak, tędy przejdziemy.
Ale gdzie on idzie? A on idzie za wioskę Juli, dobra! Ale to przecież za wioską Juli już nic nie ma. Tam jest ewentualnie jakaś wioska villagerów.
Dobra, tutaj, cyk, elegancko, jak zawsze.
To, to trochę nie kumam. Jak zawsze! Jak zawsze! Czyli on tutaj już był wcześniej. Okej, ale to wtedy Dirt by stał, a on stawiał go teraz po raz pierwszy chyba, nie?
Oj. Dobra, i cyk, tutaj przechodzimy.
Chyba że go psuje za każdym razem. Ale gdzie?
Dobra, i wchodzimy.
Ty, tu jest wejście! Tego na pewno tu nie było. Na bank tego tutaj nie... Na bank tego tutaj nie było.
O!
Tabliczki?
Tutaj twój towar w całości.
Skrzyn?
<laughs> Haha, supelancko. Liczyłem na terminową, dobra, zapłatę, jeśli twoje plany mają się udać.
O.
W przeciwnym wypadku następnym dostawieniem...
Ej, co?
Ojejku, to nie może być, dobra. O, jak zawsze, pełna skrzyneczka obsydianu.
Co? Pełna skrzyn... I to jeszcze powiedział jak zawsze, czyli to nie jest pierwszy raz.
To mi się podoba. Dobra, to teraz tak.
dwadzieścia siedem staków obsa?
Trzeba oczywiście obsydian wziąć sobie dla Polski.
Ej, jakby teraz to jest autentycznie przesada. dwadzieścia siedem staków obsa znalezionych w ogóle w jakiejś szczurzej norze.
Oj, nie mogę. Dobra.
Słuchajcie, ale jakby, czy, czy ktoś może mi wytłumaczyć, dlaczego my w ogóle jesteśmy we wiosce Julii, gadamy o jakimś w ogóle towarze z obsydianem, jakąś zapłatą.
Dobra, tutaj może sobie to odłożę.
Tu jest dziura, patrzcie, tutaj w tym miejscu, gdzie stoję, nie było tej drabinki. Wcześniej, słuchajcie, tego na bank tutaj nie było. A ja tu przecież normalnie chodziłem, widziałem to, więc to jest jakaś świeża sprawa, jakaś dziura wykopana w ogóle, wiecie, no nie wiem, gdyby to był Elviso czy na przykład Agentix, to pewnie by zrobili jakiś ładny tutaj design. Tabliczki w ogóle, patrz na to, tutaj twój towar w całości. Liczę na termin... No Jezu, trzymałem to. Liczę na terminową zapłatę, jeśli twoje plany mają się udać. W przeciwnym wypadku następne dostawy będą opóźnione z wyrazami szacunku. I tu w ogóle nie podpisane, kto to jest. Skrzyneczka, która była full z obsem.
Abolele, bobolele.
Tutaj w drugiej, nie wiem, to chyba zapłata, tak? Chyba tutaj ma być zapłata, więc Bobo pewnie wziął nederyt, żeby za to zapłacić. Bo my właśnie, słuchajcie, chyba jesteśmy świadkami jakiegoś handlu obsydianem. Jakby, ja, ja nie rozumiem w ogóle, co się dzieje. Czemu, czemu w ogóle Bobo miałby kupować obsydian, zamiast sobie wykopać? I to jeszcze we wiosce Julii jakieś w ogóle terminy, jakieś plany w ogóle. Właśnie, jeśli twoje plany mają się udać, jakie plany? Tutaj w ogóle tabliczki Bobo odpisuje. Doblelel, bobelelele, a abolelel, bobobolelel, o, oczywiście jakiele za welobielelele, we wszystko ziele celem lelem? Dobra, słuchajcie, chyba na polski to będzie oczywiście jak zawsze.
I dalej nic nie rozumiem. Dosłownie nic nie rozumiem. To jest udalele, wszystko, planele, calele, lobielele, sielele, dobrzele. Okej, czyli oczywiście jak zawsze wszystko planuję całkiem dobrze.
Dobra.
Oddam Od, o, oddam wszystko, co do dole... Nie, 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 ej!
Oj, dobra, wiadomo, zostawię.
Czy ktoś rozumie język Bobo i mógłby mi przetłumaczyć, bo ta jego szara jedna komórka, która już tam została, tam już nawet nie ma dwóch szarych komórek, tam jedna, ona chyba nawet poszła na spacer, bo teraz już nic nie rozumiem.
Dobra, i teraz tak, e, musimy tutaj zapłatę odłożyć.
Bolele dobry, bo, bo co, co, co to jest za jakieś w ogóle? Dobra, słuchajcie, on po... Ej, ty patrz, normalnie płaci nederytem za obsydian, kurde!
Dobra, i tutaj
Sztabki, skrapy, co jest?
Dobra, i musimy napisać.
Co jest? Ile tego tu jest? dwadzieścia sześć skrapów? Spoko, dużo. dwadzieścia sześć skrapów, słuchajcie. A ile potrzeba na sztabkę? cztery potrzeba na sztabkę. No to słuchajcie, to jest sześć sztabek, no sześć i pół, nie?
Okej, dobra, zostawione, napisane tabliczka tak jak zawsze.
Ja cię kręcę. I tutaj jeszcze siedemnaście sztabek?
I bierze obsydian tak jak zawsze.
Ej, nie uwierzę w to, że on płaci siedemnaście sztabek i dwadzieścia sześć skrapów za jedną skrzynkę obsa. To nie jest normalna zapłata. Za taką skrzynkę obsa zapłaciłbyś ze cztery.
Dobra. O, jeszcze zapomniałem to! To jeszcze miałem dać.
Co, jeszcze ma dać dirt?
Dobra.
Ej, ze cztery sztabki, z pięć sztabek obsa by za to zapłacił.
O.
To słuchajcie, nie jest zapłata za skrzynkę obsa, albo gość jest normalnie tutaj, słuchajcie, wykorzystywany na nederyt. Dosłownie. Tu jeszcze postawił tabliczkę zapłata za obsydian tutaj chyba. To tak tłumacząc na polskie, przynajmniej tak mi się wydaje. Ej, nie, to jest porąbana akcja, słuchajcie. Znaleźliśmy w ogóle jakieś miejsce z dziwnymi tabliczkami, z jakimiś, słuchajcie, planami Bobo. O kurde, terminowa zapłata, patrz to, jakieś opóźnione dostawy.
Dobra, i tędy trzeba.
Jeżeli nie będzie płacił w terminie, tutaj obsydian... Zostawił dirta w ogóle. Tutaj jakieś... Ja nie wiem, ja, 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 ja nie wiem, ja, ja naprawdę...
Trzeba teraz zamknąć, żeby się nikt nie dowiedział.
Ja... Aha, on jeszcze to chce zamknąć. Dobra, to w takim razie, słuchajcie, ja szybko wychodzę, ale to ja już nic nie kumam. Czy on dosłownie postawił tego klocka, mówiąc, że to zamyka... Co? Eee, nie wiem, ale on teraz właśnie na naszych oczach psuje tego dirta. Czyli to, co mówiłem, słuchajcie, że jakby tutaj, gdyby on częściej chodził, to byłby postawiony dirt, a...
Dobra, żeby nikt nie wiedział, że to byłem.
A go nie było i on dosłownie go teraz psuje. Ej, wow, wow. Ile to trzeba mieć I Q, żeby stawiać dirta, a potem go, słuchajcie, zepsuć, żeby nie było dowodów. No nieźle, naprawdę, słuchajcie, nieźle. W takim razie ja dam mu już normalnie święty spokój. Musimy my razem dociec, słuchajcie, w ogóle o co chodzi. I moi drodzy, subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem i subskrybujcie nasze wszystkie kanały oraz wpadajcie na sklep w w w kropka abra kropka e t, kozackie bluzy, koszuleczki, kubeczki i niedługo będzie nowa kolekcja Abra i Bobo Team, więc bądźcie czujni.
Dobra, a to dalej może być już deal.
A ja wam życzę dobrego dnieczka, eleczko i pół!